Niedawno witałem się z Państwem w pierwszym w nowym roku magazynie Niedziela w mieście. Tymczasem kończy się już luty. Pora więc na nasz kolejny program, który powstaje nieustannie dzięki dobrej współpracy Tygodnika Katolickiego Niedziela i Telewizji Orion w Częstochowie. W dzisiejszym wydaniu między innymi opowiemy Państwu o historycznym wydarzeniu dla naszej archidiecezji, a także porozmawiamy o ważnej inicjatywie polskich tygodników katolickich. Maciej Orman, witam i zapraszam. Za nami historyczne wydarzenie. W Wyższym Międzydiecezjalnym Seminarium Duchownym w Częstochowie arcybiskup Wacław Depo po raz pierwszy udzielił błogosławieństwa do pełnienia funkcji animatora trzydziestu sześciu lektorom i ceremoniarzom naszej archidiecezji. Ich zadaniem w parafiach będzie troska o formację liturgicznej służby ołtarza, prowadzenie spotkań z ministrantami oraz szeroko udzielana pomoc młodszym kolegom. Przygotowując się do uroczystości, kandydaci na animatorów uczestniczyli w kilkudniowym kursie. Brali udział w zajęciach z liturgii, pedagogiki i psychologii. Poznali między innymi metody pracy z dziećmi i młodzieżą oraz sposoby rozwiązywania problemów wychowawczych.
Kurs animatora, który teraz odbywa się w Wyższym Seminarium Duchownym w Częstochowie, jest rzeczywiście taką rzeczą zupełnie nową. W naszej diecezji nie było jeszcze takiej, takiego wydarzenia. Był kurs lektorski, kurs ceremoniarza, od lat to już trwa, natomiast kurs animatora jest nowy. Skąd się wziął pomysł? Myślę, że z potrzeby, bo ja osobiście jak byłem ceremoniarzem swojej parafii, może inaczej, ksiądz mój, który był wikariuszem w mojej parafii, on miał doświadczenia kursu animatorskiego w diecezji gliwickiej. Więc on był na takim kursie, jak był nastolatkiem i powiedział mi, że jest coś takiego i zaproponował mi to, bo w naszej diecezji nie było. Więc ja mając piętnaście, chyba szesnaście lat pojechałem na takie wydarzenie, mi się to bardzo spodobało i bardzo w ogóle tę rzeczywistość polubiłem i się zaangażowałem w to. Poprzez para-, pracę na parafii z ministrantami, potem jak byłem klerykiem, no to jeździłem co roku na rekolekcje oazowe i ministranckie, zawsze na dwie tury, jako animator. No i potem zostałem księdzem, no i pomyślałem, że w naszej archidiecezji częstochowskiej musi też coś takiego być.
Boże w dobroci nigdy nie przebrany, żadnym językiem nie wypowiedziany. Ty jesteś godzien, Ty jesteś godzien wszelakiej miłości.
Chcę być animatorem, ponieważ chcę formować i tworzyć dzieło, które może się rozprzestrzenić na naprawdę duże granice, czyli prowadzić właśnie ministrantów, czy też jakieś tam wyjazdy oazowe. Chcę być po prostu takim starszym bratem, który, który może im, może ich prowadzić.
Tak, jesteśmy pierwsi, idziemy na świat, no nie wiemy, czego się spodziewać do końca, ale jest tutaj bardzo fajnie. To jest też taka dobry czas na formację dla nas.
Treści, jakie tutaj przekazujemy, przede wszystkim są rzeczy związane z pedagogiką i psychologią, żeby ci młodzi ludzie, będąc w wieku tak szesnaście osiemnaście lat, prowadząc swoich młodszych, nie rówieśników, młodszych kolegów, dziesięć, jedenaście, dwanaście lat, wiedzieli w ogóle, z kim mają do czynienia. Prawda jest taka, że oni choć sami są jeszcze młodzi, to już nie są dziećmi i chyba wszyscy to przerabiamy, szczególnie jak ktoś pracuje w szkole, to to widzi, że to myślenie się no, bardzo zmienia. I świat dzieci nie dość, że jest zupełnie inny ze względu na fazę rozwoju, to też jest teraz inny ze względu na czasy, które mamy, więc po prostu, żeby być cały czas na bieżąco, no to musimy pewne rzeczy przyswajać.
Moi drodzy, trzeba uwierzyć i wtedy dopiero służy się samemu Bogu. Jak jest to piękne, że Bóg wybiera nas i dobrze, że ten ryt ustanowienia was w służbie Kościoła zawiera zawołanie po imieniu, tak jak w sakramencie chrztu, bo jest to przywołanie owego początku, kiedy rodzice poprosili o chrzest w imię Trójcy Świętej i zapisali wasze imiona nie tylko w metrykach chrzcielnych, ale w tajemnicy Boga samego. Wy dzisiaj, chcąc zbudować swoje życie, musicie zdawać sobie sprawę z tego, że również będziecie znakiem sprzeciwu przez to, że jesteście.
Najpierw trzeba w ogóle mieć możliwość, żeby do tych, do, do osób w, w moim wieku, do, do mnie, żeby trafić. Czyli oni muszą tu być, czyli najpierw trzeba jakoś tam ich przyciągnąć. To wiadomo, różne są na to sposoby, czy to jakiś e, charyzmatyczny ksiądz, który ich zachęci, czy to jakieś e, ciekawe spotkania, e, inne tego typu rzeczy, wyjazdy. No a później jak już to jest, to e, dużo łatwiej jest trafić właśnie do takiego młodego człowieka. E, Po kolei trzeba go formować, trzeba przekazywać od podstaw te prawdy wiary, trzeba pokazywać wiarę, a najważniejsze myślę, że jest to, żeby pokazywać mu wiarę na swoim przykładzie, to znaczy, no bo wiadomo, słowo nauczy, ale przykład pociąga.
Wychodzimy do nich, pokazujemy, że jesteśmy obok nich, jednym z nich w miarę jakoś normalni. Przekazujemy treści, które mogą ich zachęcić, które są ważne i dajemy przestrzeń Panu Bogu na działanie, no bo tak naprawdę my możemy robić wiele, ale jeżeli domu Pan nie zbuduje, na próżno się trudzimy. Więc wychodzić, być z nimi, dać siebie.
Bądźmy świadkami miłości.
Miłością jest Bóg. Bądźmy świadkami światłości, światłością jest Bóg. Jako dzieci umiłowane, Słowo Ojca niech napełnia nas. Bądźmy świadkami miłości, miłością jest Bóg.
Kurs animatora to poważna sprawa, co nie znaczy, że nie mogło być tam radośnie. Chłopcy wraz z księdzem Sebastianem Koseckim, jednym z prowadzących kurs, przygotowali krótki układ taneczny, aby również w mediach społecznościowych pokazać, jak radosny może być czas spędzony w kościele.
Wiecie, dobra, teraz teraz zobaczyć. Jeszcze raz. Głównym jakby moim spektrum działalności jest praca z młodzieżą, więc to mnie przekonało, że skoro to jakoś działa, no to też chcę tam być. I widzę teraz już będąc dwa i pół miesiąca w tym medium społecznościowym, że to jest potężne narzędzie. Gdzie ja na przykład prowadzę live'a, no to mam na przykład tam siedemset, tysiąc osób i to są ludzie, którzy słuchają, bo nie mogą przesunąć, ich nie ma już. A tam jest, są ludzie, którzy cały czas tego słuchają, bez względu co tam robię czy mówię. Dlatego też zawsze staram się przemycić jakieś takie treści ewangelizacyjne, po prostu pobożne, jakieś treści takie mądre. Natomiast jak mam takie spotkanie, chociażby kazanie, no to w kościele jest jakaś taka mniejsza grupa ludzi, która część słucha, a część, nie oszukujmy się, nie. Więc to jest, dlatego też jestem i uważam, że to jest dzisiaj potrzebne. Jeśli są młodzi księża, którzy to w miarę potrafią robić i mogą, to uważam, że warto tam być. No też tutaj właśnie z młodzieżą, z tymi chłopakami nakręciliśmy jednego TikToka, który niedługo się ukaże. E, też w ramach takiej integracji, e, pozostawienia jakiejś pamiątki też z tego wydarzenia. E, nie, nie, właśnie musi, teraz musicie zrobić tak, że o! E, wzdłuż schodów się ustawcie, jeden za drugim. Nie w rzędzie, tylko w takim rzędzie pionowym. Tak, i zejdźcie niżej, ścieśnijcie się do nich, ścieśnijcie się do nich, Wiktor i Franek, dobra. No trudno. Będzie śmieszniej. Dobra, y, jeszcze niżej, sobie niżej.
Uważam, że media społecznościowe to jest bardzo dobry sposób, żeby przyciągać młodych ludzi do Boga, bo oni nie są w kościele, tylko na mediach społecznościowych i tam można ich odnaleźć. Mimo że nie są wierzący, to czasami posłuchają, może później z tego wyciągną jakieś wnioski, może kiedyś będą jakieś z tego owoce.
Miej o nim staranie, współczucie jako synodalna realizacja uzdrowienia. Pod takim hasłem jedenastego lutego po raz trzydziesty pierwszy obchodziliśmy Światowy Dzień Chorego. W Archikatedrze Częstochowskiej odbyło się uroczyste nabożeństwo, któremu przewodniczył arcybiskup Wacław Depo. Na zakończenie metropolita częstochowski udzielił zebranym błogosławieństwa lurdzkiego. W liturgii uczestniczyli między innymi pracownicy i podopieczni katolickiego ruchu dobroczynnego Betel.
Jakby ten świat wyglądał bez e, osób chorych, bez tej słabości. Ja myślę, że nawet no, w pewnym momencie wieku czujemy się silni, czujemy się bogami, ale myślę, że jeśli nawet gdzieś tam w rodzinie nie mamy, nie mamy, że tak powiem, brata, dziecka i tak dalej, niepełnosprawnego, to w pewnym momencie z czasem zawsze do nas to przyjdzie, bo to rodzic się zestarzeje, to my w końcu doświadczamy starości, tej słabości i tej choroby. No i tak jest świat skonstruowany. Nie ma innego wyjścia.
Ten dzień wzywa nas do modlitwy i bliskości z cierpiącymi, a zarazem uwrażliwia zarówno ludzi wierzących, jak i instytucje służby zdrowia na nowy sposób wspólnego podążania naprzód. Lata pandemii, jak zaznaczył Ojciec Święty, zwiększyły nasze poczucie wdzięczności wobec tych, którzy każdego dnia pracują na rzecz życia i zdrowia bliźnich.
To jest bardzo ważne, aby przy takiej osobie cierpiącej była druga osoba. I właśnie te, przykład naszych domów jest, te nasze domy tak są skonstruowane, żeby tych osób było jak najmniej, a żeby jak najwięcej było osób pomagających, prawda? Żeby, żeby ta osoba cierpiąca odczuwała obecność, bo to jest najważniejsze. I, i żeby być po prostu przy niej, jakby no też można powiedzieć, że współcierpimy przez to, prawda? Ale to jest ważna obecność drugiego człowieka. No oczywiście modlitwa przede wszystkim, bo to na, na, nasze domy przede wszystkim też są, no jesteśmy jakby taką katolicką organizacją, więc ta, to poczucie modlitwy, poczucie obecności Boga istnieje w, w naszych domach, ale Os- osoba, która pomaga, dobrze jest, że jest przy tej drugiej, tej osobie cierpiącej.
Mam takiego kolegę, ostatnio z nim rozmawiałem, który ma mamę z Alzheimerem w takim bardzo ciężkim już stanie. I, i ostatnio on tak się żali, mówi, słuchaj, dlaczego razem chodziliśmy do szkoły, do liceum i mówi, dlaczego nas nie uczono nigdy, dlaczego nam nigdy nie mówiono o tym, że, że przecież przyjdą takie momenty i zupełnie jesteśmy nieprzygotowani na taką sytuację. Więc myślę, że trzeba mówić, trzeba wyjaśniać, trzeba pokazywać również naszym dzieciom, nasze dzieci jakoś uwrażliwiać i mówić, że no nie tylko my, nie tylko to, co nam się należy, nie tylko kariera, nie tylko pieniądze, że świat jest troszeczkę inaczej skonstruowany, że też jest w tym świecie słabość, na którą trzeba zwrócić uwagę, no i przed którą trzeba w jakiś sposób pokorny pochylić się.
Przeświadczenie, że prawda broni się sama i prędzej czy później wyjdzie na jaw, nie może nas zwolnić z jej poszukiwania, a gdy trzeba, z jej obrony. I właśnie o prawdzie i jej obronie w redakcji Tygodnika Katolickiego Niedziela rozmawiamy z jego redaktorem naczelnym, księdzem Jarosławem Grabowskim. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam.
Proszę księdza, w ostatnim czasie tygodniki Niedziela, Gość Niedzielny, Idziemy, a także inne redakcje przygotowały specjalny dodatek pod tytułem Jan Paweł drugi. Odkrywamy prawdę. Proszę księdza, skąd ta inicjatywa?
Dożyliśmy takich czasów, że musimy bronić Jana Pawła drugiego, nie tylko jego świętości, ale przede wszystkim jego nauczania. My jako media katolickie nie mogliśmy pozostać obojętni wobec bezprecedensowego, bardzo brutalnego ataku na jego osobę. Dlatego podjęliśmy wspólnie bardzo ważną inicjatywę, która jest nie tylko odpieraniem, można by rzec, ataków, ale też wyjaśnieniem, jaka jest prawda o Janie Pawle drugim. Niestety dzisiaj podważa się autorytet prawdy, dzisiaj zakłamanie rzeczywistości wydaje się powszechne, dlatego nie mogliśmy pozostać obojętni. Stąd nasza wspólna inicjatywa największych tygodników katolickich, aby wyjaśnić, o co chodzi w tej tak zwanej nagonce na Jana Pawła drugiego.
Jan Paweł drugi umarł niecałe osiemnaście lat temu, więc od jego śmierci nie minęło nawet jedno pokolenie. Skąd więc te ataki się wzięły? Co się stało nagle z ludźmi, że zaczęli go tak bezpardonowo atakować? Czy to wynika tylko z niewiedzy, czy stoją za tym jeszcze jakieś głębsze przyczyny?
Przyznam się szczerze, że wciąż sam też zadaję sobie to pytanie i gdy analizowałem wszystkie te publikacje, które być może Państwu są znane czy mniej znane, ale na pewno do nas docierają, wysuwa mi się jeden wniosek, że ataki na Jana Pawła drugiego tak naprawdę są atakami na jego nauczanie. Dlaczego atakuje się nauczanie papieża? Dlaczego tak bardzo zdyskredytować się chce e, nauczanie Jana Pawła drugiego? Ponieważ papież był i jest świadkiem wierności Ewangelii. Jan Paweł drugi był i pozostanie tym, który bronił życie od poczęcia do naturalnej śmierci. Jan Paweł drugi był i jest tym, który w jego nauczaniu, które pozostaje, które jest wciąż aktualne, który sprzeciwiał się legalizacji aborcji. Więc jego nauczanie, jego encykliki są bardzo wyraziste, nie są po drodze tym, którzy chcą, no właśnie, w jakiś sposób zanegować to, co stanowi o moralności chrześcijańskiej. Stąd ta układanka, niejako ten mechanizm ma swoje etapy. Jednym z takich etapów jest właśnie to, żeby zdyskredytować osobę właśnie poprzez zarzucanie mu, jakoby ukrywał przypadki nadużyć seksualnych w Kościele katolickim. My w tym dodatku wyjaśniamy, o co w tym wszystkim chodziło. Mówimy o ahistoryczności tych, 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 tych zarzutów. Mówimy też o tym, jaki był kontekst wtedy, ten cywilizacyjny i wiedza na temat pedofilii. Mówimy też o tym, że papież reagował, nie jest prawdą, że był zupełnie obojętny, że był nieczuły na przypadki, na przypadki pedofilii, które wtedy rzeczywiście miały miejsce. A więc odkrywamy prawdę, czyli mówimy, jak rzeczywiście było. Niestety ten przekaz nie zawsze jest przyjmowany, bo dostrzegam, że nie ma jakiejś merytorycznej dyskusji, czy też chęci podjęcia dialogu, żeby stanąć w prawdzie. I to niestety bardzo boli.
To boli i smutne jest także to, że papież jest atakowany przez Polaków w swojej ojczyźnie, więc pytanie, co się stało z nami Polakami?
Ale proszę, proszę zobaczyć, zauważyć, że rzeczywiście to pytanie zadają też ludzie, moi przyjaciele we Włoszech, którzy słyszą, co się dzieje, bardzo się temu dziwią, bo ten fenomen, to zjawisko ataków na Jana Pawła drugiego jest bardzo polski. Natomiast dlaczego, dlaczego w Polsce? Ponieważ Kościół w Polsce jest ciągle bardzo wyrazisty, to znaczy Kościół w Polsce ciągle przypomina nauczanie Jana Pawła drugiego, które jest bezkompromisowy co do, co do wierności Ewangelii. Tutaj nie idziemy na kompromis, na jakąś układankę z tak zwanym tym światem, który głosi idee zupełnie, zupełnie obce Ewangelii. I ponieważ Kościół jeszcze jest tak zwanym bastionem czy taką twierdzą prawowierności, wiarygodności, wierności Ewangelii, stąd ten, ten mocny atak.
Jak więc w takiej sytuacji powinni się zachować katolicy?
No przede wszystkim zgłębiać nauczanie świętego papieża. Nie ma nic gorszego jak samo przyjmowanie tak zwanych stereotypów o Janie Pawle. Niestety one nam towarzyszą. Taki redukcjonizm osoby, to znaczy my faktycznie, dla wielu z nas, myślę, że nie dla wszystkich, dzięki Bogu, Jan Paweł drugi nie może być kojarzony tylko z jego zamiłowaniem do sportu, szczególnie do narciarstwa. Nie można go ograniczać tylko do, do kremówek wadowickich, do śpiewania jedynej piosenki Barki, prawda, ale trzeba zgłębiać jego nauczanie, które nie jest łatwe, ale na te czasy konieczne do tego, żeby zrozumieć, jaki jest filar nauki Kościoła, tak naprawdę na czym, na jakim fundamencie Kościół jest zbudowany. Stąd przede wszystkim popularyzowanie nauki Jana Pawła drugiego to jest zadanie dla nas, dla każdego przeciętnego katolika i, co ważne, modlitwa za wstawiennictwem świętego papieża, bo pamiętajmy przecież, my jesteśmy świadkami, moje pokolenie starsze, tych wszystkich pielgrzymów, którzy gromadzili się chociażby tutaj na Jasnej Górze, oklaskiwaliśmy papieża, wołaliśmy zostań z nami, słuchaliśmy jego nauczania. O tym wszystkim powinniśmy, powinniśmy sobie teraz przypomnieć, sięgając do tego, co papież do nas wtedy mówił. A to, co mówił, jest ciągle aktualne.
Zachęcamy więc Państwa, aby sięgnąć po dodatek specjalny Jan Paweł drugi Odkrywamy Prawdę. Jeżeli Państwo jeszcze nie mieli okazji zapoznać się z tym dodatkiem, prosimy wejść na stronę niedziela kropka p l i tam po kliknięciu przycisku lupy prosimy wpisać frazę Jan Paweł drugi Odkrywamy Prawdę. Bardzo dziękuję księdzu za rozmowę. W Olsztynie koło Częstochowy otwarto Centrum Rehabilitacji i Wsparcia Psychospołecznego imienia świętego Jana Pawła drugiego. Zaadaptowano je na szkołę dla dzieci z Ukrainy, które na co dzień, prawie od roku, przebywają w miejscowym archidiecezjalnym Centrum Duchowości Święta Puszcza. Jak podkreślił ksiądz Marek Bator, dyrektor Caritas Archidiecezji Częstochowskiej, zadaniami placówki są edukacja, wychowanie, integracja oraz przygotowanie dzieci do powrotu na Ukrainę.
Я напомню, как мы делали в
Centrum Rehabilitacji i Wsparcia Psychospołecznego imienia Świętego Jana Pawła drugiego zostało dzisiaj otwarte. Budynek ten zostaje przeznaczony w pierwszej fazie swojej działalności właśnie dla dzieci ukraińskich, które od ósmego marca przebywają w Świętej Puszczy pod opieką Caritas. Bardzo się cieszymy, że możemy dzisiaj otwierać ten budynek, bo jest to takie ogromne logistyczne ułatwienie w naszej codzienności, którą już mamy właśnie od marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Potencjał dzieci jest taki, na ile im pozwolimy i damy możliwość i szansę, by mogły się uczyć, w związku z czym potrzeba była ogromna, żeby zmieniły dla zdrowia swojego psychicznego, o co zabiegamy też, tak, zmieniły miejsce, miały przestrzeń, że mogą wyjść, uczyć się, skończyć lekcję, wrócić do swojego domu, jakim jest w tej chwili Święta Puszcza, no w zasadzie jedyny. To marzenie po prostu się spełniło w bardzo krótkim czasie.
Букви в зошиті писать, гарно впевнено читать, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Додавати і ділить, менше себе боронить, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Додавати і ділить, менше себе боронить, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. До п'яти додати два, по складах читать слова, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Вміти книжку берегти, бути чемними завжди, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj możemy dokonać takiego poświęcenia nowego dzieła i to dzieła miłosierdzia, czyli miłości, która się pochyla nad drugim człowiekiem, w tym wypadku nad dziećmi z Ukrainy, którzy tutaj blisko już rok są pomiędzy nami. Dlatego ta szkoła, która dla nich dzisiaj jest, staje się miejscem nowym, z pewnością będzie w ich pamięci, i to takiej osobistej, czy również tej międzynarodowej, takim miejscem fundamentalnego odrodzenia. Dlatego tak trzeba to widzieć dzisiaj, kiedy my wychodzimy naprzeciw sobie i chcemy pomagać, a już nie mówiąc, prosimy o dar pokoju dla Ukrainy czy dla świata.
Додати один.
Семь ноль.
Вісім. Прочитай число, що вийшло?
Восемьдесят.
Восемь тисяч п'ятсот тридцять два.
Восемьсот пятьсот тридцать два.
Так, давай ганчірку, витираємо.
Я ось це не буду витирати. Максим, я потім зроблю.
Pomysł budowania tej placówki zrodził się we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ci, którzy tutaj przyjeżdżali, ksiądz arcybiskup przede wszystkim, to on pierwszy właściwie chodził tutaj, ja mówię, tu będzie, niech ksiądz arcybiskup uruchomi wyobraźnię, tu taka Elka będzie, pyk, pyk, postawimy. No i to takie pyk, pyk, to nie było takie proste, ale to pyk, pyk mogło się, że tak powiem, rozpędzić, dlatego że była bardzo duża życzliwość. Jak dzieci wrócą na Ukrainę, ale mają tu pełną swobodę bycia na razie, to to miejsce będzie przeznaczone również na pomoc dla dzieci, młodzieży i starszych, pomoc psychologiczną. Wiemy doskonale, jak bardzo duże są potrzeby wsparcia, wsparcia psychologicznego dla rodziców, dla dzieci. Szkoły potrzebują tego. Właściwie placówka ta edukacyjna dzisiaj, ona też spełnia rolę wsparcia psychologicznego, bo wśród pracowników są również zatrudnieni psychologowie, którzy prowadzą zajęcia. Jedna z pań opowiadała, że przychodzi chłopiec na, na spotkanie z psychologiem, z tą panią i ten chłopiec się pyta, on ma tam chyba dziesięć lat, on wyszedł z Buczy, cały we krwi i on się pyta, ile jeszcze musi mówić o tym, żeby to wyszło z niego.
Nikt nie wie do końca, kiedy to się wszystko zakończy. A też nie chcemy stale przypominać im, że, że ta wojna trwa. Ona trwa, ale trzeba zająć dzieci, żeby mogły się wykształcić, bo dzieci rosną, mają już po siedemnaście, niektóre osiemnaście lat, żeby mogły wrócić, ale żeby ten czas nie przepadł dla nich. Szczególnie dla tych małych dzieci, cztery, pięć, sześć lat, żeby to był dla nich nie czas stracony, a taki odzyskany.
Cieszą się tymi nowymi warunkami, cieszą się z tego, że mogą korzystać ze wszelkich interaktywnych form e, łączenia się ze swoją taką szkołą patronażową, którą jest dystancyjna placówka na Ukrainie przy Politechnice Lwowskiej, która pomaga im realizować ten program ukraiński edukacji. Zdecydowaliśmy się, że dzieci będą właśnie realizować ukraiński program edukacji, dlatego żeby mogli swobodnie wrócić też w ten swój świat i w rzeczywistość, którą zostawili w dniu wyjazdu.
Caritas stale nas wspiera, Rycerze Kolumba, Śląski Urząd Wojewódzki. Dzieciom niczego nie brakuje w kwestii jedzenia, ubioru, takich środków codziennych, ale finansowo, żeby płacić na przykład opiekunów, czy pewne terapie, pewne zajęcia, rehabilitację, to jest ogromna potrzeba. Stałe, stałe finansowanie. Jeśli ktoś by bardzo z serca mocno chciał nam pomóc, zapraszam.
Wielką zaletą lokalnej telewizji jest to, że pokazuje najbliższe Państwu wydarzenia. Podobnie jest również z nami, jeśli chodzi o nasz lokalny Kościół Częstochowski. W imieniu całego zespołu redakcyjnego dziękuję, że są Państwo z nami. A my już wyruszamy z naszą kamerą w poszukiwaniu kolejnych tematów, aby przedstawić je Państwu w następnym wydaniu magazynu Niedziela w mieście. Do zobaczenia.